Zaczynamy sezon grzybowy. Ledwo wszedłem do lasu, a są. Tylko muszę uważać, gdzie staję, bo jest pełno. Jest pełno kureczek. Dobrze. Sezon grzybowy rozpoczęty. Kampinoski Park zaczął obracać w grzybki. I to dosłownie trzeba uważać, gdzie się staje. <laughs> Także troszkę tego będzie. Od razu z wejścia. Tego to zostawimy, bo on taki rozciapciany troszeczkę, to ja go zostawię. No. Zdążyłem wejść do lasu. Kureczki. Może znajdzie się jakiegoś maślaczka albo coś. Także zobaczymy dalej. Jestem tu już 4-5 minut. Nie mogę odejść. <laughs> Proszę bardzo. Taka kureczka ładna. Także na jajeczniczkę jutro na pewno będzie. Liczę dzisiaj jeszcze... O, jaka ziemia mokra pod spodem. Oj, to może być dobrze. Także liczę jeszcze na jakieś maślaczki, na coś. No właśnie. Po prostu tutaj nikt za bardzo chyba nie chodzi. Jeszcze nie wie, że są grzyby. Także liczę dzisiaj na w miarę dobre zbiorki. No i idziemy dalej. <laughs> Na dobre miejsce kurkowe trafiłem. Jest zatrzęsienie kureczek. Także niektóre są bardzo dobrze pochowane. No tutaj się troszkę mniej zrobiło tych kureczek, ale no zawsze coś się uzbiera. I to świeżynka.
Myślę tak, że jeszcze nawet nikt nie podejrzewa, że mogą być gdzieś jakieś grzyby, że się zaczęły. Aczkolwiek takie przesłanki były. No to nic, idziemy dalej. Miał być taki wypadzik sobie do lasu. Przy okazji zobaczyć, czy nie ma grzybków, a na razie <laughs> same kureczki. Same kureczki. Także wydaje mi się, że ojej, one są przemoczone, aż za dużo wody przyjęły. No i tak co chwila. Idziemy dalej. Także sezon grzybowy uważam oficjalnie za rozpoczęty. Jeszcze się popatrzę, czy jakichś ciemniejszych łebków nie ma. Jakieś podgrzybki, jakieś maślaczki. Także zaczęło obradzać w grzybki. Do zobaczenia następnym razem.